Siema, witajcie na żniwach. Tak sobie kosimy tukanem. Arek kosi. Patrzcie, jaki header, siedem i pół metra. Tucano czterysta pięćdziesiąt z naszej oferty. I zobaczcie, jak daje radę w życie hybrydowym. Także kombajn sprawdzony, dwa jedenasty rok tego Tucano. Nie mieliśmy headera na szybko teraz, a ten stał na podwórku podkaczony, mówię, dawaj tego. siedem i pół metra header, czterysta pięćdziesiąt daje radę bez problemu w życiu hybrydowym. Także jak ktoś jeszcze szuka kombajnu, zapraszam. czterysta pięćdziesiąt mam dwie, czterysta trzydzieści mam, nie, czterysta trzydzieści mam dwie i czterysta pięćdziesiąt dwie z Tucano. To jest jedenasty rok i mam jeszcze szesnasty rok. czterysta trzydzieści czternasty, to już widzieliście, szybciej kosiłem. Dlatego tutaj dziś wzięliśmy. Ten ma rozrzutnik wlew też. Tylko paliwa nalałem, przesmarowany i ogień w pole. Wszystko działa, śmiga bez problemu. Muci bardzo ładnie, czysto. siedem i pół metra w Tucano, zobaczcie. Bo oryginalnie jest do niego sześć sześćdziesiąt, ale tam był wywieziony kawałek dalej, nie chcieliśmy po niego jechać, to wzięliśmy tego na szybko, bo, bo one też czterysta pięćdziesiąt szły z tymi headerami siedem i pół. Także zapraszam do nas na plac, a tam gdzieś w oddali, gdzieś tam Marcin kosi naszą pszenicę ostatnią, dwa i pół hektara i mamy dzisiaj dożynki. A tam stoi New Holland nasz, a tu macie nasz kościół w Cekcynie. Także jak ktoś jeszcze nie ma pokoszone, to zapraszam na testy do nas. No i do zakupu. Pozdrawiam ze żniw i do usłyszenia.